Nazywam się Edyta Krutak. Od 2013 roku zajmuję się ochroną danych osobowych, głównie w placówkach publicznych. Od 2018 roku pełnię funkcję inspektora ochrony danych osobowych w kilku podmiotach, jednostkach, firmach z różnych branż. Przede wszystkim posiadam ogromną wiedzę na ten temat, ale również praktykę. Dlaczego uczestnicy po moim szkoleniu są zadowoleni? No przede wszystkim dlatego, że szkolenie nie składa się z samych przepisów prawa. Przepisy prawa nie będą respektowane przez nikogo, jeśli nasi pracownicy, jeśli moi klienci nie zrozumieją sedna i istoty, jak bardzo ważna jest ochrona danych osobowych. Wszyscy rozumieją ochronę danych osobowych w kontekście dokumentacji, w kontekście tworzenia zgód, polityk wszelkiego rodzaju, przepisów, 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 a na koniec kar. Natomiast sednem sprawy jest przede wszystkim świadomość, jak te dane należy chronić, w jaki sposób je chronić. Jednym z etapów na pewno jest szkolenie podnoszące świadomość pracowników. Drugim etapem tak naprawdę to jest stworzenie właściwej, oczywiście, zgodnej z rozporządzeniem i z wymogami Urzędu Ochrony Danych Osobowych dokumentacji. Ochrona danych osobowych dla mnie stanowi dużą pasję i przede wszystkim możliwość służenia moim klientom, ich pracownikom. Zawsze po szkoleniu, nawet jak ktoś do mnie zadzwoni, to chętnie odpowiadam na wszelkie pytania. Zapraszam do współpracy.